Witam bardzo serdecznie z tej strony Speak USA, Sławomir Judek, a to są Grammar Conundrums. Odcinek pierwszy. Mam nadzieję, że słychać mnie bardzo dobrze, niekoniecznie widać, ponieważ współdzielę ekran, ale jesteśmy tutaj po to, żeby przeanalizować sobie jedno zdanie z każdej możliwej strony. Więc zacznijmy. Mamy przed sobą zdanie I work for a multinational company. I na początek przeanalizujemy sobie wymowę każdego ze słów oddzielnie. Czyli tutaj mamy oczywiście zaimek I, potem mamy czasownik work. Jak widzicie, w nawiasach używam spolszczoną wymowę, nie używam znaków fonetycznych, ponieważ podczas moich zajęć mam tylko jednego ucznia, który zażyczył sobie, aby wykorzystywać znaki fonetyczne. Jest to uproszczony zapis, ale jak najbardziej wystarczy. Czyli mamy work. Tutaj powiemy tak naprawdę for, a nie for. Potem mamy a, czyli e. I tutaj potem najdłuższe słowo, najbardziej problematyczne. Mamy multinational lub bardziej po amerykańsku zrobimy sobie multinational oraz słowo company. Company. Apostrof oznacza akcent, który pada na sylabę na prawo od niego, czyli company. Tutaj jeśli chodzi o multinational, tak naprawdę zrobimy sobie w ten sposób, bo mamy dwa akcenty, poboczny i główny, multinational lub multinational i słowo company. Najbardziej problematyczne tutaj, oprócz słowa samego multinational, multinational, które jest często wymawiane multinational, jest połączenie słów for i a. Ponieważ często słyszymy for a multinational, gdzie trzeba połączyć to i powiedzieć for. For. I work for a multinational company. For. Tyle jeśli chodzi o wymowę. Skopiuję jeszcze raz to zdanie. I teraz przeanalizujemy sobie, w jakim czasie jest napisane. Napisane to zdanie oczywiście jest to czas present simple.
Ale teraz właśnie pytanie, skąd to wiemy, że jest to czas present simple? Oczywiście wiele osób mówi, że z tłumaczenia, ponieważ tłumaczymy tak, że pracuję dla międzynarodowej firmy. Jednak chodzi nam tutaj o strukturę. Jak rozpoznać, że dane zdanie jest w konkretnym czasie? Czasów mamy aż 12 dostępnych i każdy ma swoją taką charakterystyczną budowę. Jeśli chodzi o czas present simple, to składa się zawsze z jednego elementu i tym jednym elementem jest pierwsza forma czasownika. Inaczej możemy to nazwać bezokolicznikiem, bezokolicznik lub forma podstawowa. Tak, czyli ponieważ mamy tutaj czasownik work, jest to pierwsza forma czasownika, wiemy, że mamy do czynienia tutaj z czasem present simple. Czyli warto zapamiętać, że jeśli widzimy jeden element i jest on w pierwszej formie, pierwszą formą czasownika, mamy zawsze do czynienia z czasem present simple. I teraz co też możemy wywnioskować z tego? Jaki mamy czasownik posiłkowy w czasie present simple? Tutaj mamy oczywiście czasownik posiłkowy. Oj, przepraszam, coś mi się tu włączyło. Czasownik A dobra, bo jestem przełączony na US, przepraszam. Posiłkowy do. Oczywiście możemy też mieć does. Szybkie przypomnienie. Do mamy dla osób I, you, we, they. Does, wymawiane właśnie does. Mimo że jest to do po prostu z końcówką s, nie wymawiamy tego does, tylko does. Mamy oczywiście dla form he, she oraz it. I teraz spróbujemy sobie stworzyć jak najwięcej pytań do tego konkretnego zdania. Zacznijmy od pytania, może sobie tak to zatytułujemy, pytania, weźmy pytanie zamknięte, czyli takie, na które odpowiemy tak lub nie. I tutaj oczywiście klasyczna inwersja i po czym poznać, że mamy do czynienia z pytaniem zamkniętym, czyli takim, na które można odpowiedzieć tak lub nie, a po tym, że czasownik posiłkowy jest na pierwszym miejscu. Czyli do I work for a multinational company?
I tutaj, jeśli ma być to klasyczne pytanie, pytanie zamknięte, to intonacja idzie do góry. Do I work for a multinational company? Zamiast do I work for a multinational company? Tak, więc idzie intonacja do góry i tak jak powiedziałem, pytanie zamknięte, czasownik posiłkowy na pierwszym miejscu w zdaniu. Dobrze. I na pytanie zamknięte odpowiemy tak lub nie. W tym przypadku będzie to yes, I do oraz no, I don't. No, I don't. Dobrze. Jakie jeszcze możemy pytania wziąć? Skopiujmy sobie jeszcze raz to zdanie. O, dobra, żebyśmy je ponownie widzieli. Może zróbmy w ten sposób. O, dobra. Jakież to możemy stworzyć pytanie? A na przykład pytanie who works for a multinational company? Tutaj mamy do czynienia z pytaniem o podmiot. Co za tym idzie? Brak inwersji. A co za tym idzie? Szyk zdania twierdzącego. Dalej who to jest trzecia osoba liczby pojedynczej, więc dodanie s do czasownika. Dlatego mamy who works, a nie who work for a multinational company. Dobra, i teraz możemy zadać pytanie, dlaczego pracujesz, w sensie nie dla kogo, tylko dlaczego, jako nie why, tylko dla kogo pracujesz, dlaczego pracujesz. Dobra, i to będzie what do you work for? Co jest ważne, przyimek idzie na koniec zdania. Nie będzie for what do you work albo what for do you work, what do you work for. Technicznie myślę, że mogłoby to przejść jeszcze who do you work for. Dla kogo pracujesz, tak? Pracuję dla międzynarodowej firmy. Dobrze, czy jeszcze możemy Tak, jakieś inne pytania stworzyć. Możemy na przykład stworzyć pytanie: What do you do for a multinational company? I work for it. Tak, czyli co robisz dla międzynarodowej firmy? I jeszcze możemy stworzyć pytanie, że powiększę. Zrobimy tak, że zmniejszymy sobie tutaj wszystko, żeby nam to podskoczyło, to super. I zrobimy jeszcze what kind of company do you work for? Czyli dla jakiej firmy, dla jakiego rodzaju, typu firmy pracujesz. Czyli pracuję dla firmy międzynarodowej. Tak na szybko wydaje mi się, że są to wszystkie pytania. Jeszcze bardzo ważna rzecz. Zastanówmy się, dlaczego jest tak, jaki tu jest często spotkany błąd. A mianowicie work for to jest pracować <clears throat> dla i mamy jeszcze work at, pracować w i uwaga, błąd work in. Tak? Często mówimy, bo jest to polska kalka, I work in XYZ company, ale powinno być I work at albo I work for. Dobrze. I zastanówmy się jeszcze, dlaczego występuje A przed multinational company. Dobrze. I teraz tak. A, tutaj musimy od razu wspomnieć, że możemy też czasami używać A lub AN. Jest to związane A plus dźwięk samogłoski, przepraszam, AN dźwięk samogłoski, A plus dźwięk spółgłoski. A przykłady: an apple, an apple, jabłko. A tutaj mamy właśnie a company. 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 Chodzi nam o dźwięk, czyli to, co słyszymy, ponieważ możemy mieć taką sytuację.
A university, dlatego że to U pierwszym dźwiękiem jest dźwięk spółgłoski J. Dlatego będzie a university. A university, university, university. I analogicznie tutaj możemy mieć taką sytuację. An hour, ponieważ to H jest nieme. Dlatego pierwszym dźwiękiem fizycznie jest dźwięk A, czyli godzina, university, czyli uniwersytet. Dobrze. Tutaj chcemy z małej. Dobra, czyli tu wiemy, kiedy A i AN. Teraz zastanówmy się A, AN, a typ rzeczownika. Nie będę się rozpisywał odnośnie wszystkich typów rzeczowników, napiszę tylko, z jakiego rodzaju rzeczownikami używamy tych rodzajników nieokreślonych. A, tak napisałem A, N, a typ, a niech będzie A typ rzeczownika, czyli mamy A lub AN plus rzeczownik policzalny w liczbie pojedynczej. A rzeczownik policzalny to taki, który ma liczbę pojedynczą i mnogą. W liczbie mnogiej nie można używać A lub AN. Nie ma rodzajnika, jeśli jest to rzeczownik nieokreślony. Tak, powinienem zapisać, że AN, rzeczownik nieokreślony, policzalny w liczbie pojedynczej. Czyli mamy sytuację a dog, a dog, ale w liczbie mnogiej będziemy mieć po prostu dogs. Przypominam o wymowie S jako z, dogs, a nie ducks, bo wyjdą nam kaczki. O też troszkę inaczej brzmi niż U, ale teraz nie będziemy o tym rozmawiać. Dobra, i kolejna ważna rzecz. Tutaj mamy A, A, N zawsze odnosi się do rzeczownika, ale może Po a, an stać najpierw przymiotnik. Tak jak mamy tutaj, czyli mamy a multinational company. Gdyby nie było słowa company, nie moglibyśmy użyć a, ponieważ rodzajniki tyczą się zawsze tylko i wyłącznie rzeczowników, tak? Często słyszę błąd, na przykład niech będzie no nie, I'm tired, jako jestem zmęczony, tak? Nie ma rzeczownika, więc a nie może być użyte, ponieważ jest tylko przymiotnik. Poprawna wersja to oczywiście I'm tired. Dobrze, ok, czyli już wiemy. Aha, jeszcze może dopiszmy, że AAN to rodzajnik nieokreślony, więc używa się go do opisu rzeczy ogólnie, a nie konkretnie. To jest oczywiście temat dość rozległy, ale tak na szybko można też powiedzieć, jeśli jeden z rozmówców nie wie, o co dokładnie chodzi, to użyjemy AAN z rzeczownikiem policzalnym w liczbie pojedynczej. Ok. Dobrze, zastanawiam się, czy jeszcze możemy spojrzeć na to zdanie z jakiejś innej strony. Oczywiście moglibyśmy je przekształcić na inne czasy, ale już patrzę, że mija około 18 minut, a to będą dość krótkie filmiki, więc myślę, że tutaj sobie skończymy na dzisiaj. Nasze zdanie I work for a multinational company. Tak, tutaj najbardziej problematyczne miejsce to for a, zamiast for a. I work for a multinational company. Tak, i wymowa słowa multi albo multi, multinational. Tak, o nie, jest jeszcze jedna dość istotna rzecz, o której powiem. Myślę, żebym wstawił to tutaj, a mianowicie ta końcówka, bo to też jest bardzo częsty błąd, sufiks to TION. Wymawiamy to tak naprawdę jak W ten sposób, tional. Technicznie można to też tak zapisać, tion. I jaki jest problem? I jest nieme, służy tylko do wymówienia T jak szy. A w polskim i w takiej sytuacji zmiękcza spółgłoskę. Tak? Dlatego często słyszę błąd, że to jest wymawiane sion. Multinational, multinational, ponieważ działa tutaj polska kalka. Trzeba na to uważać. Zawsze to tion będzie tion, action, obligation i tak dalej. Dobrze, tyle z mojej strony na dzisiaj. Udostępnię ten plik, więc będzie można go sobie pobrać. Zachęcam do polubienia mojej strony na Facebooku Speak USA. Takie filmiki z analizą różnych zdań będą się pojawiać. Jeśli macie jakieś pomysły na jakieś zdanie, chętnie wysłucham. Napiszcie w komentarzu albo wiadomości prywatnej. Spróbuję się do nich odnieść. Jak widzicie, z jednego zdania można naprawdę wiele, wiele informacji wyciągnąć i te szablony są jakby, jak nauczymy się szablonu, to nawet jeśli będziemy chcieli powiedzieć coś po raz pierwszy, to będziemy znać już szablon. Tak? I to jest sposób, metoda, jaką ja nauczam i widzę, że jak ktoś się przyłoży, to naprawdę widać rezultaty. Dobrze, Speak USA, Sławomir Judek z tej strony żegna się, życzę miłego wieczoru i do następnego.